Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa, gdzie z nienacka na Jacka zostały dodane tutaj nowe skrzyneczki. I to piłkarskie, także idealnie pode mnie. Dzisiaj będziemy tutaj je testować na bitwach. Będą jokery, będą boosty, będą tutaj konkretnie testowane. Mamy tutaj naprawdę dosyć spory budżet, żeby przetestować od góry do dołu, ale zanim zaczniemy test, standardowo w tym odcinku za wpłatę z kodem adiksoon na ten moment macie do zgarnięcia 6 skinków. Od ostatniego odcinka nic tutaj nie zeszło, wszystkie tak naprawdę najlepsze skinki tutaj jeszcze macie, więc jeśli wpłacacie z kodem adiksoon, te 6 skinków jeszcze możecie wydropić. Dodatkowo również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon 32, gdzie dostajecie 2 zł i 10 groszy oraz 10% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana, zapraszam Cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon macie 35% więcej bonusu do depozytu przy każdej wpłacie. No to rozpocznijmy dzisiaj tutaj naszego teścika. Widzę, że zostały też tutaj dodane fajne opcje na bitwach, także to mi się podoba, ale na razie z tych opcji tutaj nie skorzystamy, bo zróbmy tak. Tu jest, no to była najdroższa, czekajcie, musimy od tej najtańszej zacząć i tak, to jest najtańsza, więc po dwie każdego tutaj rodzaju do boosta, bo ile ta skrzynka? 465 zł kosztuje najtańsza. Okej, no to tu na razie jokery zrobimy oddzielnie. Zróbmy tak, jokery pójdą oddzielnie. Na razie po prostu do boosta sobie tutaj dajmy. I ostatnia skrzynia będzie ta i tutaj tego boosta możemy dać najwięcej. 1000 zł ponad pierwsza bitwa. No zobaczymy, co w ogóle te skrzynki tutaj dadzą. Nawet nie sprawdzałem, co one w sobie mają. Także idealnie na tych bitwach albo się miło zaskoczymy, albo nie. No i mamy tutaj pierwszego oponenta, Isheja, także let's go! Najtańsza teraz skrzyneczka na samym początku. W sumie leci tak od najtańszej do najdroższej tutaj skrzynki. Idealnie to się nam ułożyło. No i zobaczymy, czy z tej... O! I to jest dobry strzał! Teraz za 25 zł, także celujemy powyżej 25 zł skinki. Zboostowana. No i kurczę, niestety zboostowana zdecydowanie gorzej nam oddała niż tego bez boosta. No i teraz jest to inna skrzynia, jest to droższa również, no i niestety tracimy nasze prowadzenie, które od początku tutaj mieliśmy. Oj, ta skrzynka widzę ewidentnie nie dla nas, ale może coś na buście tutaj sypnie. Jest 41 zł! Factory New! Ale ta skrzynia za 5 dysz. No, za 5... O, i to jest skin! Royal Guard! Pięknie, ten USP, tak jak ostatnio mówiłem, on strasznie obrońcę mi przypomina. Ale ładny, ładny USP ogólnie. Dobra.
Teraz już jest konkretny zawodnik i teraz również liczymy na konkretne skiny. 75 zł, mamy tu AWP Prince jako najdroższy skin, no, na które jest na, obstawiam bardzo mało procent, ale na Jesterku, nie no, na Jesterku to ta skrzynka pewnie kosztuje z 3 koła, jak nie więcej. Ale niewykluczone, że dzisiaj tą skrzynkę otworzymy. Nawet jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że z jednego Jesterka na tej skrzynce sobie otworzymy. Dobra, na razie to zakończmy tutaj tą bitwę z Happy Endem. Już dopnijmy do samego końca, bo widzę, że... Ładny ale ładny gloczek. No ładnie to leci, no ładnie to leci. Ładnie. Raczej taką przewagę mamy, może nawet niebezpieczną. Tutaj no nie jest to aż taka bezpieczna, ale jak nic tam mu nie sypnie jakiegoś takiego niezwykłego. Oj, Glock. Dobra, całe szczęście maga też trafiliśmy. Jest jeszcze Glock, widzę tutaj na tym buście to zdecydowanie często ten Gloczek wypada, no i mamy pierwszą bitwę. No, zdecydowanie ta skrzyneczka na buście ostatnia, tymi gloczkami tutaj bardzo ładnie sypnęła. No i co mi się bardzo tutaj podobało, jeszcze jakieś USP-ki tu wypadły, skinki ogólnie na propsie. I teraz spróbujmy Jestera. Spróbujmy. Tylko na początku to w ogóle zobaczmy, ile te skrzynki na Jesterze będą kosztować. To jest pierwsza, 1500. O matko bosko, no tu będzie ciężar. Ta najtańsza była fajna, bo za 400 zł, więc tą najtańszą to sobie nawet myślę, że włożymy tutaj w ilości największej, czyli nawet 14 możemy tutaj upchać. Potem sobie dodajmy z takich dwie. I na sam koniec dodajmy sobie tutaj wisienkę na torcie, tylko ją pominąłem i jest tu... Ty, co jest? 1800? Tu nie ma jakiejś zbytnio dużej różnicy między tymi dwoma skrzynkami na Jesterze. No to może być ciekawe, ty. No to też dwie dodajmy. W takim razie. Oj, wychodzi naprawdę ogromna suma. Czekajcie, może sobie tak troszeczkę zredukujmy do 11. Dobra, 14 skrzyneczek. Zobaczymy, czy tutaj ktoś dobije i raczej bym chciał to rozegrać na underdogu. Poczekamy na przeciwnika i się widzimy, jak bitwa wystartuje. Uwaga, uwaga, jest bitwa! Mamy to, wystartowali! Zobaczymy, co tutaj będzie na tych jesterach. No właśnie, jakie to są najdroższe skiny? Tu jest Karambit, Karamba, Brightwater, dobra, kurde, Brightwater. No, powiem tak, M4 jeszcze piękna, nie? W ogóle kiedyś byłem fanem M4 Brightwater, w ogóle takim fanem, że grałem nią naprawdę bardzo długo i dalej jestem w sumie fanem. Ta czwórka jest piękna, ale jeśli chodzi o kosy, No fanem nie jestem, ale jak widać swoje ceny tutaj trzymają. I okej, w sumie takich kos nie było tutaj w skrzynkach na stronie, więc bardzo fajnie, że w sumie dodali je. Zawsze to jest coś nowego, na pewno też fani właśnie takich kosek się tutaj znajdą. Każdy gust ma inny, w szczególności no to są fajne koski, jak ktoś sobie robi niebieski ekwipunek cały, no to wtedy to się nadają jak ulał. Ty, czekaj, bo to jest kurwa underdog, ty, poczekaj, zapomniałem, czekałem chwilę na oponenta i mi się zapomniało, że to jest underdog. A jak na razie tutaj, szczerze, nie ma górnych lotów. Jest górny lot! Jest górny lot, karambit! Percea, ty trzepaku, co ty dałeś teraz dupy, nie? Jeszcze dawaj tego Prince'a. Autotronik, AWP, no i Esasito, Mamacito, gościu malinowy! Ale został wyrobiony na prostej, nie? Został wyrobiony na prostej. Dobra, tego karambita na pewno sobie już save'niemy i lecimy dalej, tylko że teraz strasznie słabo moim zdaniem się zaprezentowała tutaj ta skrzynia najtańsza. Już nie będę chyba tych drogich ryzykował. Zróbmy sobie po prostu jedną grubą bitwę na 20 skrzyneczek hat-trick i zobaczmy, czy uwalimy tutaj tego hat-tricka. Underdog, czekamy znowu na przeciwnika. Znowu nagrywam ten odcinek o dość późnej godzinie, o 20, więc oponenci raczej są do bicia, więc sobie po prostu poczekamy. Dobra widzowie, troszeczkę się tutaj spóźniliśmy do bitwy, ale no w sumie to nic nie straciliśmy, jakąś leciuteńką przewagę mamy, jakąś ogromną, no zobaczymy, czy uda nam się tutaj dzisiaj tego karambita strzelić, przynajmniej jednego. Benek tym razem naszym przeciwnikiem, także... A znowu underdoga dam, czekajcie, znowu underdoga, ale to już nie celowo, bo w sumie skopiowałem tamtą bitwę i dlatego ten underdog został. No ja bym teraz grał standardowy tryb, tak szczerze, jakbym miał robić, to standardowym, no w sumie takim był też mój... Taki był mój zamysł, ale... Czasami na spontanie, czasami takie losowe rzeczy potrafią oddać. Dobra, jest prowadzenie. Trafił tutaj całe szczęście uspa za 500 zł, który nam uratował dupę. Bo gdyby nie ten usp, to byśmy prowadzenia nie mieli, a tak, no to jest tutaj grubo. Dwa karambity w grze i jest połowa bitwy, także to jeszcze nie jest koniec. Tu pewnie jakaś kostka jeszcze zostanie wydropiona. Pytanie przez kogo, bo ta kostka, o matko. Bo ta kostka może zaważyć nad losami tej bitwy niestety. No i trafiło akurat na nas. Trafiło akurat na nas. Sporo skrzyń, nie ma co jeszcze rozpaczać. On jak trafi tego karambita, to jeszcze wygramy tą bitwę. Potrzebny jest tutaj karambit. Teraz to tym bardziej. Trafia karambita, nawet kosę tą. Nie, bajoneta. Dobra, teraz nawet bajoneta. Teraz to nawet rękawiczki. Nie. O kurwa. Dobra, jest przewaga cały czas.
I ja pierdzielę, co jest? Co tu się dzieje? 3 karambity, 4 dzisiaj z tych skrzynek. Ani jednej bitwy nie przegraliśmy. Let's go! To są nowe skrzynki. Underdog. Dobrze, że całe szczęście skopiowałem tamtą bitwę, bo gdyby nie to, że skopiowałem, to bym na pewno nie dał underdoga. Na 100%. Poleciałbym na zwykłym trybie. Tak jak teraz właśnie zrobimy. Zwykły tryb. Ostatnia bitwa, widzowie, dzisiaj. Dzisiaj jest gigantyczny profit, możemy se dać. Możemy se dać palnik. Standardowy tryb. Let's go! Ostatnia bitwa. I Frytka musi się tutaj rudzielec załapać, nie? Musi, lecimy. Zobaczymy, czy będzie tutaj złoty traf, Prince. W sumie to dosłownie i przenośni. Złoty traf, czy będzie tutaj akurat? Czy będzie złoty traf? Jak na razie to tu się szykuje chyba najgorsza bitwa. Matko jedyna. Matko jedyna. No widzieliście skrzyneczki z Joker dzisiaj z lepszej i zobaczyliście teraz z tej zdecydowanie gorszej strony. I w sumie dobrze, ja wam bardzo dziękuję ślicznie, widzowie, że oglądaliście ten odcinek. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Kocham was, widzimy się w kolejnych odcinkach. Nara.